Czy naprawdę myślisz, że to przez brak czułości? Że to dlatego, że nie wysłałeś właściwej wiadomości o właściwej porze? Że to dlatego, że nie zabrałeś jej do ulubionej restauracji albo zapomniałeś powiedzieć, że wyglądała pięknie tego dnia? Nadal w to wierzysz? Nadal próbujesz zbierać kawałki iluzji, którą wszczepiono ci do głowy, gdy ledwo miałeś zarost na twarzy? Słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał i być może nikt nie będzie miał odwagi, by powiedzieć ci to ponownie. Ona nie odeszła od ciebie, bo popełniłeś błąd. Odeszła, bo w głębi duszy byłeś przewidywalny, łatwy, zbyt bezpieczny. Odeszła od ciebie, bo byłeś tym, co wszyscy mówili, że powinna chcieć, ale nie tym, czego naprawdę w głębi duszy pragnęła. Byłeś właściwym mężczyzną i to uczyniło cię wymiennym. Większość mężczyzn żyje w kłamstwie. Kłamstwie sprzedawanym w filmach, w serialach, w matczynych radach. Bądź miły, bądź obecny, bądź wyrozumiały. Ale nikt ci nie powiedział, że te cechy same w sobie nie czynią cię pożądanym, czynią cię wygodnym. Stajesz się facetem, którego ona szuka, gdy jest zmęczona chaosem, ale którego porzuca, gdy tylko poczuje zapach przygody, tajemnicy, wyzwania. I dlatego cierpisz, nie rozumiejąc, dlaczego zostałeś wymieniony na kogoś, kto nie jest nawet połową tego, kim ty byłeś. Kogoś bardziej szorstki, bardziej niestabilnym, bardziej nieprzewidywalnym. Ale teraz zrozumiesz, bo istnieje coś, czego one nigdy nie przyznają na głos. Coś, czego nawet one same nie rozumieją, ale co działa po cichu głęboko w duszy. Kobiece pragnienie jest przyciągane przez siłę, kierunek i emocjonalną niedostępność. Dlatego ona biega za tym, kto ją ignoruje. Dlatego fantazjuje o facecie, który nigdy nie otwiera się całkowicie. Dlatego traci zainteresowanie w dokładnie tym momencie, gdy emocjonalnie padasz na kolana. Carl Jung mówił, że kobieta w swoim cieniu projektuje na mężczyznę to, co sama w sobie tłumi. Stałeś się lustrem jej braków i to cię skazało. Próbowałeś zaspokoić każdą jej potrzebę, być idealnym mężczyzną i w ten sposób zabiłeś całą tajemnicę, całą grę, całe napięcie, które karmi pragnienie. Ponieważ i tu nadchodzi bolesna część, kobieta nie kocha komfortu. Ona pragnie zdobyczy, chce tego, czego nie ma. To, co zbyt łatwo dostępne, staje się niewidzialne. To, co poddaje się bez oporu, staje się emocjonalną ścierką i wciąż zastanawiasz się, dlaczego ona zniknęła. Schopenhauer powiedział, kobiety są z natury wrogami wszelkiej twardej prawdy.
I dlatego ta rozmowa nigdy nie odbędzie się między wami dwojgiem, bo jeśli spróbujesz jej wyjaśnić tę rzeczywistość, zostaniesz nazwany niewrażliwym, mizoginicznym, toksycznym. Prawda, gdy wypowiedziana bez ozdób, rani. A kobiece pragnienie, to nieokiełznane i chaotyczne zwierzę, żywi się iluzjami. Co gorsza, byłeś trenowany przez całe życie, by karmić te iluzje, by mówić tak, gdy powinieneś powiedzieć nie, by ustępować, gdy powinieneś zniknąć, by zadowalać, gdy bardziej atrakcyjne byłoby po prostu żyć na swój sposób, według swoich zasad, bez proszenia o pozwolenie. To tutaj wchodzą dwa proste słowa. Dwa słowa, które gdy wypowiedziane z właściwą postawą, odwracają grę bez konieczności krzyku, błagania czy udowadniania czegokolwiek. Ja chcę. Kiedy to mówisz pewnym głosem kogoś, kto nie prosi o akceptację, rozpalasz w niej coś. To nie samo zdanie, to to, co ono niesie. Wolę, kierunek, skupienie. A wszystko to budzi w niej pradawny, pierwotny instynkt podążania za tym, kto wie, dokąd zmierza. Poddania się obecności kogoś, kto nie chwieje się pod wpływem opinii innych. Problem w tym, że spędziłeś zbyt dużo czasu, próbując być miłym facetem, dobrym, wyrozumiałym. Tym, który czeka, aż ona wybierze film, restaurację, godzinę i miejsce. Tym, który ciągle pyta, czego ona chce, ale ona już ma tego w nadmiarze. Wolność, wybór, władzę. Czego brakuje, czego ona podświadomie szuka, to ktoś, kto umie prowadzić, kto mówi ja chcę bez strachu, kto proponuje, wyznacza kierunek, ma wizję, bo ostatecznie kobieta pragnie być prowadzona, ale nigdy się do tego nie przyzna. Ponieważ żyjemy w erze, która demonizuje męskie przywództwo i wywyższa cichą uległość współczesnego mężczyzny. A ty to przełknąłeś. Uwierzyłeś, że mówienie o tym, czego chcesz, to egoizm, że przejmowanie inicjatywy to seksizm, że posiadanie stanowczej opinii to opresja. I teraz jesteś tu, zagubiony, odrzucony, ignorowany. Patrzysz, jak ona rozpływa się nad facetem, który nawet nie umie poprawnie pisać, ale mówi z pewnością, podejmuje decyzję, mówi ja chcę, jakby już wygrał wewnętrznie. Prawda jest taka, przyciąganie nie jest racjonalne, jest trzewne. Nie chodzi o zasługi czy logikę, chodzi o energię, o obecność. A nic nie emanuje bardziej męską energią niż mężczyzna, który patrzy w oczy i mówi z przekonaniem ja chcę. Nie dlatego, że ona powie tak, ale dlatego, że ty to powiedziałeś i to już cię definiuje, bo nie dostosowujesz się do jej gustu. Ty jesteś jej gustem albo nie jesteś. A jeśli nie jesteś, niech tak będzie. To, mój bracie, jest początkiem wolności. I zanim pomyślisz, że chodzi tu tylko o zdobywanie kobiet, zrozum, chodzi o odzyskanie tego, co straciłeś. Twojej woli, twojego kierunku, twojej zdolności.
Do mówienia, co myślisz, co czujesz, czego pragniesz, bez strachu przed odrzuceniem. Bo strach przed odrzuceniem zamienia cię w niewolnika. Sprawia, że stąpasz jak po jajkach. Sprawia, że edytujesz każde słowo, każdy gest, próbując stać się akceptowalnym. Ale bycie akceptowalnym to przeciwieństwo bycia pożądanym. Pożądanym jest mężczyzna, który narzuca swoją obecność, który wywołuje wpływ, który w kimś coś budzi, choćby dyskomfort. Nie musi być idealny, przystojny, bogaty, musi być jedynie pełny, prawdziwy. A prawdziwi mężczyźni mówią: ja chcę. Nie czekają na idealny moment. Oni ten moment tworzą, a ty? Nadal będziesz się tłumaczyć? Nadal będziesz próbował zgadywać, co ona chce usłyszeć? Czy może po raz pierwszy powiesz, czego ty chcesz, nawet jeśli głos ci zadrży, bądź szczery. Byłeś już tym facetem, który pisał całe akapity, próbując przekonać ją, że jesteś dla niej najlepszy. Który rezygnował ze wszystkiego, by zadowolić, który milczał, gdy chciał krzyczeć, który mówił wszystko w porządku, gdy wszystko w tobie bolało. Byłeś już tym mężczyzną, wiem, ja też byłem, ale przychodzi moment, gdy ból milczenia staje się większy niż strach przed byciem zignorowanym i w tym momencie rodzi się inny mężczyzna. Mężczyzna, który nie prosi już o pozwolenie na istnienie. Ten mężczyzna mówi: ja chcę. Więc słuchaj, bo od teraz nie ma już miejsca na emocjonalne znieczulenie. Rana jest otwarta i tak musi być. Bo tylko ten, kto krwawi, budzi się. Całe życie byłeś trenowany, by zadowalać, by prosić o pozwolenie nawet na istnienie. Powiedziano ci, że bycie mężczyzną to bycie miłym, spokojnym, wyrozumiałym, że twój gniew jest toksyczny, że twoje pragnienie jest opresyjne, że twoja inicjatywa to forma kontroli. I uwierzyłeś. Gorzej, zinternalizowałeś to, zacząłeś się nieustannie kontrolować. Chodzić jak po szkle, bojąc się wydać zbyt intensywnym, zbyt bezpośrednim. Ale pozwól, że powiem ci coś, czego może nikt nie ma odwagi powiedzieć. Żadna kobieta nie czuje pożądania do mężczyzny, który ciągle przeprasza za to, że jest mężczyzną. Myślisz, że jesteś pełen szacunku. Ona czuje, że się kastrujesz. Myślisz, że jesteś ostrożny. Ona czuje, że brak ci odwagi. Myślisz, że jesteś kochający. Ona czuje, że sprzedajesz się tanio. Rozumiesz teraz, dlaczego ona się oddala? Kobiety w głębi duszy nieustannie testują mężczyzn. Nie zawsze świadomie, ale testują. Testują twoją stanowczość, twoje skupienie, twoją postawę, twoją zdolność do mówienia nie. Testują opóźnieniami, subtelnym prowokowaniem, zimnymi odpowiedziami. A ty, próbując być dobrym chłopcem, ustępujesz, odpuszczasz.
Usprawiedliwiasz, uginasz się. Myślisz, że to cierpliwość, gdy w rzeczywistości to strach przed utratą, a ten strach śmierdzi. Tak, śmierdzi, bo ona to czuje, ona wyczuwa, kiedy bardziej zależy ci na utrzymaniu dostępu do niej niż na zachowaniu dostępu do siebie. Ona wyczuwa, kiedy stawiasz jej pragnienie ponad swoim, kiedy twoim priorytetem jest bycie zaakceptowanym, a nie bycie prawdziwym. I wtedy nieważne ile razy powiesz, że jej pragniesz, że ją lubisz, że zrobiłbyś dla niej wszystko, to wszystko brzmi pusto, bo twoja energia mówi: porzucam siebie dla ciebie. A nie ma nic mniej pożądanego niż to. Czy zauważyłeś, jak mężczyźni, którzy najbardziej przyciągają kobiety, są tymi, którzy najmniej starają się im przypodobać? Tymi, którzy żyją intensywnie, którzy mają projekty, pragnienia, harmonogramy, którzy nie są dostępni cały czas, którzy nie wahają się powiedzieć, to akceptuję, tamtego nie, którzy znikają, gdy muszą i wracają, gdy chcą, nie jako ucieczka, ale jako mężczyźni, którzy wiedzą, kim są i nie negocjują swojej istoty za nic. Ci mężczyźni nie mówią daj znać, jeśli chcesz wyjść. Oni mówią chcę cię dziś zobaczyć. A jeśli ona nie może, w porządku, oni nie błagają, nie dramatyzują, idą dalej, bo wiedzą, że ich wartość nie zależy od tak lub nie jednej kobiety. Zależy od tego, kim są, a to się nie zmienia wraz z odpowiedzią. I wtedy pytasz mnie, ale czy to nie arogancja? Nie, mój bracie. Arogancją jest udawanie pokory, podczas gdy się unicestwiasz. To, co tu proponuję, to jasność, to kierunek, to obecność, to wiedza o tym, czego chcesz i odwaga, by powiedzieć to głośno, bez oczekiwania gwarancji, bez proszenia o błogosławieństwo. To umieszczenie swojej woli w świecie i pozwolenie, by ten świat zareagował. Jung mówił o tym. O mężczyźnie, który łączy się na nowo ze swoim centrum, który integruje swój cień, który nie żyje już, by zadowolić wewnętrzną matkę, tę dziecięcą część, która chciała być tylko akceptowana, kochana, przytulana. Bo dopóki żyjesz dlatego, każda kobieta, która stanie na twojej drodze, będzie tobą władać. Wyczuje twój emocjonalny głód, zobaczy w twoich oczach potrzebę kogoś, kto formuje się pod jej spojrzeniem i straci zainteresowanie. Może nawet nie zrozumieć dlaczego, ale tak się stanie, zostawi cię, oddali się. Powie, że jesteś wspaniały, ale że czegoś brakuje. I znienawidzisz się za to. Pomyślisz, że to twoja wina, że powinieneś był zrobić więcej. Gdy w rzeczywistości to, czego zabrakło, to nie był wysiłek. To była obecność, to była wola, To było to ja chcę wypowiedziane z otwartą piersią, z gorącą krwią, z żywą duszą. Nie musisz być najprzystojniejszy, ani najbogatszy, ani najmądrzejszy, ale musisz być przebudzony, musisz wiedzieć, czego chcesz i musisz przestać negocjować swoją wolę w zamian za okruchy uwagi. Chcesz prostego przykładu? Jest w codziennym życiu. Gdy ona mówi ty wybierz, a ty odpowiadasz mi wszystko jedno. Ona słyszy nie mam kierunku. Gdy mówisz może być jak chcesz, ona słyszy nie mam odwagi, by postawić na swoim wyborze. Myślisz, że jesteś uprzejmy. Ona czuje, że nie można na tobie polegać, a gdy ona to czuje, wszystko się zmienia. Kobiece pragnienie nie jest kierowane słodkimi słowami, jest kierowane napięciem, przywództwem, obecnością, surową, nieoswojoną męską energią. Kobiece pragnienie chce być porwane przez siłę, która nie wątpi w siebie. A ta siła objawia się w małych rzeczach, w twoim spojrzeniu, w twoim milczeniu, w twoim ja chcę. Chcesz kobiety? Powiedz to, bez strachu, bez ogródek. Powiedz. Chcę ciebie. I bądź gotów na odpowiedź, jakąkolwiek, bo twoja godność nie zależy od jej tak. Zależy od twojej odwagi, by zająć stanowisko. To jest to, co przemienia zwykłego mężczyznę w niezapomnianą obecność. Mężczyzny, który się nie ugina, który nie gra w gierki, który nie musi udawać księcia z bajki, by mieć wartość. On po prostu jest i dlatego przyciąga, wywiera wpływ, zostawia ślady. Nie dlatego, że się o to stara, ale dlatego, że żyje w zgodzie z tym, kim jest. A teraz powiedz mi, czy nadal będziesz przełykać ślinę, patrząc jak ona biega za facetem, który nie odpisuje na WhatsAppie? Czy nadal będziesz przyjaznym ramieniem, gdy ona płacze za innym? Czy nadal będziesz udawał, że nie czujesz złości, że nie czujesz pragnienia, że nie czujesz woli? Czy może wreszcie powstaniesz? Nie z zemsty, ale z szacunku? Szacunku do siebie samego. Bo w końcu największym błędem nie było odrzucenie. Było odrzucenie siebie najpierw. Było uciszenie własnego głosu, stłumienie własnej woli, ukrycie się za neutralnymi frazami, łatwymi gestami, bezużytecznymi ustępstwami. Przestałeś być mężczyzną, by stać się przyjemną wersją samego siebie. I to nigdy nie było wystarczające. Ale jeszcze jest czas. Możesz zacząć dzisiaj, teraz. Nie potrzebujesz wielkiego gestu. Zacznij od małych stwierdzeń. Chcę wyjść teraz. Chcę to miejsce. Chcę cię zobaczyć. Prosto. Bezpośrednio. Prawdziwie. Rób to 5 razy dziennie. Poczuj zmianę w swoim ciele, w swojej energii, w reakcjach wokół ciebie. Zauważysz coś, co było nieobecne zbyt długo. Szacunek. Szacunek zaczyna się od ciebie. Więc idźmy do końca. Bo stawką nie jest tu prosta rada na podryw.
To odzyskanie twojej integralności. I musisz wyjść z tego tekstu z czymś więcej niż gotowymi frazami. Musisz wyjść stąd z decyzją. Zbyt długo próbowałeś być zrozumianym, gdy tak naprawdę potrzebowałeś być stanowczym. Szukałeś potwierdzenia, gdy twoja dusza prosiła o szacunek. A to zaczyna się dopiero wtedy, gdy przestajesz się uginać dla byle okrucha uczucia. Czy zauważyłeś, jaki typ mężczyzny budzi obsesję u niektórych kobiet? To nie najprzystojniejszy ani najbardziej romantyczny. Często nawet nie potrafi powiedzieć kocham cię, ale potrafi powiedzieć tego właśnie chcę. Ma obecność, ma ciszę, ma kierunek. I to jest jak magnes dla kobiecego instynktu, bo dotyka czegoś pradawnego, czegoś, czego żadna współczesna propaganda nie zdołała wymazać. Kobiecego pragnienia autentycznej męskości. Ale ta męskość została w tobie zduszona. Od wczesnych lat byłeś uwarunkowany, by się kontrolować, by tłumić swój impuls, by zaprzeczać swojej naturze. Nie mów głośno, nie dotykaj, no poczekaj, aż ona zdecyduje. Przeproś, nie bądź nachalny. I na początku to wszystko wydaje się po prostu dobrym wychowaniem. Ale z czasem zdajesz sobie sprawę, że stałeś się duchem. Kimś, kto zawsze stara się nie przeszkadzać, kto zbliża się bojąc się, kto mówi powoli, by nie przestraszyć, kto kocha ukradkiem, by nie wydać się potrzebującym. Zostałeś oswojony. A tymczasem ona tęskni za wilkiem, za ryzykiem, za napięciem, za mężczyzną, który sprawia, że zadaje sobie pytanie, czy on mnie też wybierze? Bo tak, dynamika całkowicie się zmienia, gdy przestajesz żebrać o miłość i zaczynasz wybierać, kto zasługuje na twoją obecność. Gdy mówisz, tego chcę, a jeśli nie jest to możliwe, w porządku, idę dalej. To właśnie różni mężczyznę, który cierpi z powodu nieobecności kobiety, od mężczyzny, który sprawia, że ona traci grunt pod nogami jednym spojrzeniem. Nie musisz być agresywny. Nie musisz być dupkiem. Musisz być kompletny. Musisz wiedzieć, czego chcesz i musisz za to ręczyć. A oto, czego nikt ci nie mówi. Kiedy zaczynasz to robić, świat reaguje, kobiety reagują, mężczyźni wokół ciebie reagują, bo twoja obecność zaczyna emitować inną częstotliwość. Częstotliwość prawdy. A prawda przeraża, bo większość żyje udając. Udając, że wszystko jest w porządku, udając, że im nie zależy, udając, że niczego nie chcą. A tu pojawiasz się ty, z czystym, stanowczym, jasnym „ja chcę”. I to jest szok, wstrząs, policzek dla uśpionej duszy.
I jeśli ona jest gotowa, przyjdzie, jeśli nie jest, ucieknie. A obie reakcje są błogosławieństwem, bo twoja wartość nie leży w akceptacji, leży w autentyczności. Chcesz przyciągać kobiety? Przestań próbować. Żyj, oddychaj, chodź z celem, mów z intencją, patrz w oczy. A kiedy czegoś chcesz, powiedz to. Ja chcę. Nie jako strategia, nie dla gry, ale dlatego, że to prawda. Bo uwalniasz się od bojaźliwego mężczyzny, który kiedyś myślał, że musi ukrywać swoją wolę, by być kochanym. To jest o wyzwoleniu. A na zakończenie oto coś, co musisz zapisać jako mantrę. Kiedy mężczyzna mówi ja chcę, wszechświat słucha i reorganizuje się. Drzwi się otwierają, drogi się pojawiają, ponieważ po raz pierwszy nie reagujesz już na życie. Ty je tworzysz. Nie czekasz już na znak, ty jesteś znakiem. Powtórz za mną teraz, głosem, który niesie wszystko, czym byłeś i wszystko, czym się stajesz. Ja chcę. I gdy powiesz to następnym razem, niech to nie będzie tylko z ust. Powiedz to piersią, spojrzeniem, duszą. I zauważ, świat wokół ciebie zacznie cię traktować inaczej, bo wreszcie wróciłeś do siebie.